Nazywam się Jan Kielan, prowadzę zakład tapicerski od dziewięćdziesiątego czwartego roku, a w zawodzie jestem już od siedemdziesiątego drugiego roku. Mam tu wkład do krzesła, który właśnie chcę pokazać. Tradycyjnie robiony zgodnie z sztuką, na taśmach, na sprężynach, na trawie morskiej. No i właśnie będę zaczynał, jak to się robi. Trzeba oczywiście ramkę obraszplować, żeby taśma się nie przecinała w czasie pracy, jak się siedzi, używa krzesło. Będziemy przybijać taśmę. Taśmociągiem trzeba na taś-, na-, naszpanować taśmę, bo musi być naszpanowana. Obcinamy, trzeba zawinąć. Z jednej i drugiej strony trzeba zawinąć. Teraz przeplatamy taśmę, żeby nie była tak jak siatki. To zawsze jest mocniejsze. Teraz będziemy wszywać sprężyny. Cztery razy będę łapał. Od góry igłą wbijam, tak żeby węzeł był u góry. Rądko ustawiam z lewej strony pod kątem i od dołu sobie zaczynam szyć. Od wewnętrznej strony rądka, potem na zewnętrzną stronę rądka wszywam. I teraz dru-, druga wszycie, to samo. Od wewnętrznej od spodu, od góry z zewnętrznej i od wewnętrznej od dołu igła, od zewnętrznej z góry. Mamy sprężyny wszyte. Teraz będziemy wiązać. Robimy węzeł, na gwoździu zawiązujemy i przybijamy. Z dwóch stron to będą jako pierwsze sznurki. Będziemy już za chwileczkę wiązać. Teraz wiążemy od środka zewnętrznego na wewnątrz, wychodzimy z wewnętrznego. I to powtarzamy na każdym rądku. I proszę bardzo, gwoździe ponownie przybijamy z boku sznurka, bo będą drugie sznurki szły. Końcówkę obciąć, żeby to nie przeszkadzało. I znowu ponownie od wewnętrznej rądka przyciągnąć palcem, przytrzymać lewą ręką i od dołu między sznurkami przeplaść sznurek i ponownie dobrze dociągać każdy węzeł. I powtórka I między sznurkami i zaciągnąć. I od dołu górą wychodzimy z lewej strony i od dołu między sznurkami i zaciągnąć. Na gwoździu zawinąć, dobić i obciąć. Teraz sznurek na krzyża poleci. To jest po przekątnej sprężyny. I tu dalej sobie wiążemy. O. Został jeszcze ostatni sznurek, tak zwanym wiązaniem niemieckim na krzyża, jeszcze po, po każdą sprężynę. No i teraz sobie przybijemy jutę, tak zwaną sprężynówkę, bo będziemy teraz naścierać, tu będzie trawa morska, żeby nie przeleciała, trzeba trochę praktyki, żeby to wyczucie mieć, ile tej trawy trzeba dać, żeby nie za dużo, a nie za mało też. Teraz dajemy watę na tą trawę. Troszkę poobcinać, gdzie jest niezby-, zbywa. Dobra. Teraz to trzeba heftować ładnie ten materiał, tak zwaną pikierówkę. Trzeba gdzieś zawsze poprawić, jak coś nie, nie leży tak jak ten. O. Jakby to było współczesne, no to by się pistoletem i zszywkami przybiło, ale tradycyjnie musi być gwoździkami to zrobione. Teraz pokrywamy materiałem obiciowym. Jeszcze raz teraz musimy obheftować, żeby też był materiał naszpanowany. Tak, zostało tylko podbić i już. Musi być podbite, potem jeszcze podbiciówką i będzie zakończony. I to jest wkład skończony.